No witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjechałem na inne pole. Mam pozwolenie, mogę chodzić. Jak widać, samochodem przyjechałem, wykrywacz jest, saperka też. W razie czego jest większy szpadelek. Więc biorę rękawiczki. Taki schowek na saperkę, ale stary już jest i będzie na przedmioty. Dobra, jak coś wyskoczy, to nagram. No do zobaczenia. No jestem. Pierwszy dołek liczy dzisiaj. Wyskoczyła pierwsza łuska, taka splaszczona, zmiażdżona. Jak widać, jest splaszczona. Muszę zmienić nagrywarkę, że tak powiem. Telefon albo coś, bo ten już nie bardzo mi odpowiada. Wcześniej znalazłem też jakieś folie aluminiowe i takie jakieś duperele. Dużo jest tych polmosów. Dobra, idę dalej, bo wiaterek jest trochę i ciągnie po nogach. No do następnego dołka. No jestem ponownie, lekko ruszyłem saperką i wyskoczyła kulka, chyba od muszkietu. Była w pół w ziemi, pół na wierzchu, tak jak widać jej stan. Jest takim małym wgłębieniem. Jutro może z sąsiadem się przejadę w miejscowość Młodzieszyn, jest to województwo mazowieckie, niedaleko miejscowości Sochaczew. I tam podobno są zakopane różne rzeczy, jakieś hełmy, nie hełmy, wszystko wojenne. Kolega był, no to powiedział, że na dwa metry co najmniej trzeba dołu kopać i przywiózł pół bagażnika samochodu w hełmach. Było tam nawalone tego wszystkiego, jakieś łuski, nie łuski. Dobra, zobaczę, może go wyciągnę i pojedziemy, sprawdzimy, czy coś mój White wykryje. Dobra, lecę dalej, no na razie. No obok tego dołka, co tę kulkę od muszkietu czy czegoś, widzę, że na wierzchu leży sobie łuska. O, tak jak widać, tu jednak coś się tutaj działo. Dobra, bierzemy wykrywacz, saperkę, zasypujemy dołek, idziemy dalej, no na razie. No witam ponownie, przyjechał mój pomocnik z polskim sprzętem, motorowerem Romet Komar. I teraz z takiego dołka wyskoczyła, nie wiem, chyba to jest jedna druga kopiejka, tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Jak widać. W bardzo ładnym stanie.
Gdzie samochód dwa.
Co?
Dwa samochody, Tomek i taki te.
Gdzie? A niech sobie jeżdżą. Dobra, tak jak widać, nawet niezły stan. Chyba jedna druga, bo jedynki nie widać. Pokopię trochę, może coś jeszcze będzie. No do zobaczenia. No mam kolejny dołek, tak jak widać, lekko ruszyłem szpadelkiem, saperką i wyskoczyła kolejna kulka, chyba od muszkietu, ale mogę się mylić, bo jest większa.
Zaraz pojadę z moim pomocnikiem do lasu, tam trochę połazić, bo u mnie kiedyś tutaj, jak widać, las, szło wojsko polskie i się z Rosjanami nawalali. Strzelali do siebie różne takie rzeczy. I podobno coś tam w lesie może być ciekawego, ale właśnie nigdy nie wiadomo, bo ja mieszkam właśnie niedaleko mostu i co była ta bitwa nad Bzurą. Może akurat coś wyskoczy. No dobra, sprzęt stoi, czeka. Pochodzę tu jeszcze z pół godziny. Jak w lesie nic nie będzie, no to wrócę tutaj i znowu tak z pół godziny pochodzę i... A jutro może pojedziemy do tego Młodzieszyna. Dobra, no na razie. No witam po krótkiej przerwie. Tak jak widać, z ziemi wystaje sobie łuska. Znaczy nawet nie wyciągałem jej. Dobra, wyciągnę i pokażę. Tak, łuska. Na początku myślałem, że to cały nabój. Trochę się bałem, żeby go nie uszkodzić czy coś. Jak widać, łuska, łuska cała. Nawet nie pognieciona, że niektóre to jest całe splaszczone. Jedną łuskę sobie ładnie tak wyczyszczę, przewiercę dziurkę i może do kluczyku sobie przyczepię. No dobra, lecę dalej. No na razie. No witam ponownie, przyjechał pomocnik. Znalazłem teraz taki na wierzchu guziczek. Jaki chyba?
Gaciowy.
Ten chyba nie gaciowy.
Gaciowy, gaciowy.
Dobra, no zaraz jedziemy do lasu, tam sobie coś pogrzebie. No witam, jedziemy zaraz do lasu. Jak widać, trafiają się takie kawałki porcelany. O. Coś tutaj się działo. No teraz wam pokażę. Jest tutaj studnia taka. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są tutaj zasypane karabiny kamieniami. Nie ma magnesu neodymowego.
Ale niedługo będzie miał.
Jest tam woda. Flaszki jak zawsze, menele piją.
I właśnie niedługo będę miał.
Niby takie przykryte, ale... Co?
Niedługo będzie miał.
No jak? I się trochę pogrzebie, tylko tam nie wiadomo, czy się dojdzie. Dobra, wsiadamy do tego wehikułu czasu i jedziemy do lasu. Jak w lesie coś będzie, to nagram. No na razie. No witam ponownie, byliśmy w lesie.
Nic się nie znalazło.
No właśnie, nic nie znaleźliśmy. Przejechaliśmy z powrotem na pole. Wyskoczył nam taki bolczyk, nie wiem co to jest.
A ktoś się to nie odpisze.
No. Jak już sąsiad powiedział, jak ktoś by wiedział co to jest, to niech napisze. Dobra, lecimy dalej. Mamy kolejny dołek. Wyskoczyła łuska taka falowana, porujnowana, no, zgnieciona, porujnowana.
Zgnieciona młotem pięciokilowym
Ciągnikiem rozjechał.
pługiem.
Dobra, lecimy dalej. No właśnie, przed chwilą z płytkiego dołka taką monetę wykopaliśmy. To chyba monetę, bo nie ruszaj ręką. Straszny wycieruch. Weź ją obróć. Dobra, nagramy z tej strony. Coś gdzieś pisało, nie?
No. Z D Z.
Poczekaj, przy, przytrzymaj telefon.
O, brzuszek parkocze, trzeba zaraz jechać. Coś takiego.
To pisze D Z.
No. Coś tam jest, ale słabo widać. O, sorry.
Ja się skurwysyn spać.
Coś takiego, dobra. Moneta jest spora, tak jak widać. Dobra, idziemy dalej. No nara. Mamy znowu płytki dołek. Wyskoczył guzik. Jaki?
Gaciowy.
Nie sraj. Dobra, spadamy, nara. Dobra. Mamy kolejny dołek. Łusk, ten, kulka wyskoczyła od muszkietu. Do końca jak nic nie znajdę, to na dzisiaj będzie koniec wykopu.
Żegnamy.
Jutro się zobaczymy pewno, co się bawisz. A potem baterii nie ma.
Kupisz!
Tak.
Dwa tysiące zarabiasz?
No dobra, idziemy dalej, no na razie.